Hej, cześć, siemano, z tej strony l three ikmer, witam was w kolejnym raporcie z pola bitwy. Tym razem jesteśmy na mapie Rheinberg w trybie bitwy standardowej w P Z K P F W sześć Tiger. Tak, czyli w Tigerze. I powiem wam, że nie wiem, co się dzieje, ale powtórki zaczynają odmawiać posłuszeństwa, że tak powiem. Coraz gorzej się je nagrywa. E, lepiej już mi się nagrywa, jak po prostu wchodzę w bitwę, włączam frapsa i coś może mi się uda ugrać. Ale wiecie, nie mam za bardzo pojemnego dysku i raczej dużo takich bitw bym nie nagrał. A też wiadomo, e, granie na przykład przez trzy godziny i non-stop komentowanie, no to tak nie za bardzo. Szczególnie, że ktoś, na przykład jak ja gram, powiedzmy teraz grałbym sobie z gołąbkiem, to ktoś wpada do pokoju, ktoś coś mówi, ktoś coś chce, obiad, kolacja, śniadanie, whatever. Coś zawsze się zdarzy. No i gołąb tutaj Tigera za dwieście trzydzieści jeden machnął, ale to chodzi tragicznie. Ja nie chcę przestać nagrywać, ale dwieście dwadzieścia trzy poszło w Tigera. Nie chcę przerywać nagrywania tego, bo lubię World of Tanks. Lubię, jak zaczynacie tam rozmawiać na jakieś tematy, ale gra mi zaczyna to uniemożliwiać i to masakrycznie. A rykoszet Tigera P. No zobaczcie, co się dzieje. Silnik miał być zoptymalizowany. Nie wiem, o co chodzi. Albo jest to spowodowane garażem. Teraz gołąb trafił w ścianę. Garaż, ten świąteczny, to jest porażka. Ja odczuwam F P S-y w grze, a co dopiero, e, jak włączam nagrywanie. To może być też spowodowane tym. Ale dobra, trudno. E, rozczulać to ja się mogę nad sobą, a nie wy nade mną. dwieście trzydzieści w Tigera, znaczy w K W trzy, od Tigera oczywiście. K W trzy groźny przeciwnik, jeśli oczywiście się dobrze nim gra. Ja nie mówię, że ja dobrze nim gram, ale potrafię coś tam ugrać. Czasami udawało mi się nawet sam na sam dziewiąte tiery rozjeżdżać.
Ale to było dawno temu i nieprawda. <laughs> No i, i zobaczcie, z jednej strony K W trzy, z drugiej strony mamy F P S-y. No ale teraz rykoszet od K W trzy i dwieście siedemdziesiąt osiem ze strony gołąbka, całkiem ładnie. pięć do czterech w tym momencie. F P S latają, nie powiem jak. No ale dobra. Co tu jest? Jedzie kolejny K W trzy. Czy to jest Pluton jakiś? K W trójki. K W trójki są trzy, żadna nie jest w Plutonie. To już coś. No ale dobra, wyjechała dwieście sześćdziesiąt. Całkiem ładnie. Rykoszet, ale za to ktoś gołąbka od tyłu zaczął zajeżdżać i jest to oczywiście Tiger, który teraz chyba nie zauważy, że gołąb się obrócił. I mamy oto pierwszego fraga. Tutaj mamy znowu K W trójki. Cały czas próbują wyjeżdżać. Coś około dwustu z kawałkiem poszło. Teraz gąsienicę jedynie. Nie wiem, czy coś zabrał. Chyba nie. Całkiem ładnie gołąb zaczął tutaj kątować. Coraz lepiej chłopak gra. Coś mi się zdaje, że niedługo będzie lepiej ode mnie grał. Chociaż on więcej czasu poświęca grze ostatnio. No ale dobra. Mamy te K W trzy. dwieście siedem. Kolega nie może strzelić, bo... O, strzelił, ale zrykoszetował. No i mamy znowu K W. Gołąb strzelił w ścianę. I tutaj już dostał ładnie w łepetynę. Ale tam od tyłu widzę komet zajeżdża. Raczej zajeżdżał. No i dobra, gołąb kończy naprawiać gąsienicę. Wyjeżdża K W trzy, które zrykoszetowało S U sto. Czy S U sto jest w stanie rozwalić? Jak najbardziej. Ruski O P. <laughs> Nie, tak naprawdę sowieckie działa są naprawdę potężne. I, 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 i F P S-y. Co się dzieje? Tu, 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 tu do mnie, do mnie F P S-y. Ach, tragedia. Ech, wybaczcie tą ciszę, ale naprawdę, no nie jestem w stanie wyobrazić sobie, że nie nagrywam dla was tych materiałów. Jakby nie patrzeć, jest to najbardziej popularna seria na moim kanale. Może nie seria, ale ogólnie filmy z W O T są najbardziej popularne.
A tutaj takie e, e, ścinki i nie wiadomo, o co chodzi. Ja wiem, że to dla oka jest tragiczne. To, to się źle ogląda. Ja sam teraz jak oglądam tą powtórkę, bo jakoś muszę ją skomentować, to się tragicznie ogląda. Na przykład teraz, jak celownik jest w innym miejscu niż, niż środek ekranu. No dobra, mamy I S A dwieście dwadzieścia siedem.
Dostał!
Gołąbku troszkę w lewo, tam troszkę po prawej stronie zbiornika Amorak.
To musiał poczuć.
dwieście siedemdziesiąt siedem. Znaczy, bynajmniej ja zawsze tam trafiam Amoraka, żeby nie było. No i dobra, S U sto jeszcze zniszczyło. Już trzeciego fraga przy okazji nabiło. Gołąb, co ty tak szalejesz tą kamerą? Dobra, gołąb widzę do bazy jedzie. E, zostało K W trzy oraz, oraz I S. No I S ma trzy fragi. Ogólnie to byli jacyś Polacy w bitwie. Czy ktoś jeszcze przeżył? E, Danios trzydzieści jeden P L przeżył. I jego kolega, z którym grał, chyba nie był razem z nim w Plutonie, a raczej klanie. W Plutonie też nie. Dawid P L nie żyje. No trudno, czasami tak jest. A, mamy Isa, Gom. Próbuje strzelić na prawie pięćset metrów. Nic nie weszło. Czy ktoś tam w ogóle... O, o, mała bukakę próbują mu zrobić.
Podobało się? Mam więcej.
A, trafienie było nieprzebite. Niestety.
Niezły strzał!
O, teraz ładnie weszło, dwieście czterdzieści. Gołąb jako jedyny nie. Jeszcze S U sto kupuje. I gołąb ładnie z czterystu osiemdziesięciu ośmiu metrów rozwala Tomasza, dwieście piętnaście w Isie.
Wykończyliśmy go.
Tak więc w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że, że mnie nie za bardzo zhejtujecie za te ściny. Ja naprawdę robię co mogę, żeby jak najwyższy komfort był. Ale dobra. W tym odcinku to było na tyle. Zapraszam do kolejnych materiałów. Trzymajcie się. Pa, pa.